Co ten?
Zrobię zdjęcie temu, bo to jest niesamowite. Co ten? To nie, no to jest wiadomo co. <laughs>
No, cho chodzieżo. Tam też jest śledzióweczka. W tym drugim kartonie, taką, tą, taką jak pani ma.
To jest półmisek, tylko to jest większy.
O.
To jest Tylowic, nie? To.
Chyba tak. Rzućmy się.
Munari. No.
Co tam w środku odkopałaś?
W torebce?
Nie.
No. Skarby odkopałam, skarby.
Same skarby.
O, zobacz.
O, o, co tu jest? Ile tego tu jest?
Ludwisie. O, co?
Ale to jest pozytyweczką.
Co? Jak z pozytywką?
No to pozytywa jest.
Co?
Że grało.
Dzbanek z, dzbanek z pozytywką.
No, tak, z pozytywką chyba.
O, ja cię kręcę.
Ale tam są lepsze jeszcze.
Ale nie ma pokrywki do niego.
A,
<laughs>
a nie leży gdzieś tutaj?
No właśnie.
Nie, nie widzę.
Ale numer.
Znowu, znowu poszukiwania.
O, jest!
No. Tylko uważaj, żeby ci nie wypadła.
Dobrze. Ale jaja.
Ale z Ludwisie z pozytywką.
Tego jeszcze nie grali.
Od, odmierza y, czas na ten, na kawkę lub herbatkę.
<laughs> Jak go tu dać? Ciebie muszę tu dać, a ciebie tu postawię, żebyś był bezpieczny. I jest cukiernica do tego.
No i mleczniczek jest malutki, ale patrz, jakie filiżaneczki są malutkie.
Ale czad. Aha, mleczniczek też jest, no.
Bo filiżanka jest obok, ona jest taka malutka.
Też, no. Jamajo. Jamajo.
Ja mają.
Jamajo. No. Niespodzianka taka, nie? O.
Ale to nie jest chyba od tego. To nie jest od tego.
Kwiaty są inne, nie?
No.
Hmm. Tillowic. Ale piękne, stare.
Chociaż przymierz to jeszcze raz.
Wiesz co, to pasować pasuje, no ale jest zupełnie inny motyw, nie?
No właśnie.
Odcień jest ten sam porcelany, więc...
Chciała zaczarować mi.
A i niebieska kura.
Niebieska kura. No, ale to nas nie interesuje.
O, kury nas nie ten.
O. Wow, jaki byczy.
Mini wazon.
No. Ładnie na jakieś kwiaty, nie?
No.
Bardzo ładny.
<laughs> Coś świeżego.
No. Ale ładny.
O, ale wieje.
No, zgadnij, co to jest.
No nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Najwyraźniej puszczają tylko latem.
Pokaż to.
Tak. I, i piszą, że do września.
Odzieżu.
Mm. Do września raz w miesiącu. W idealnym stanie.
Ciekawe jaka cena.
Ja tutaj raz taki piękny talerz znalazłam. Ja ci, ja ci go urządzę ten
Nie wiem. Ostatnio nasz opiekacz zaskoczył.
No, to prawda. No, to jest pudełko takie, patrz, na zdjęcia na przykład. Fajne.
Mhm.
On jest, on jest taki naiwny. Taki nie
A dwa portfele, u.
Ale fajne to jest. Świetne to jest. Funkelnówka, nieśmigane. Taka saszetka jakby, nie?
Mhm. No dobra, jaka cena.
Nie stare, ale... Bo to nie jest stare chyba.
Co, chcesz to?
Niezniszczone w ogóle, to jest nieużywane. Ciekawe to jest.
Wow, tu jest stara torebka jakaś. Jeszcze z takimi... Aż kurz leci. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać w tym słońcu, ale jest...
Widać, widać. Później będzie lepiej widać.
Jest staruszek.
Ja nie widzę tego na ekranie, bo ekran jest odbijający.
To skóra nie jest, to jest sztuczne wszystko, ale funkalnówka. Ciekawe, ty, a co tu jest?
No, jeszcze coś Ania tam
Aha, miseczka młodzieży.
z odzieży.
I tu jeszcze jest taka osłonka
A jakieś.
z lwami. Fajne, calutkie jest.
Mhm.
Dobra, miskę daję na miejsce.
I bombki. Trochę potłuczone.
Mm.
W tym worku uważaj.
Mm. <laughs>
Bałwanki. Mikołajki, to znaczy nie bałwanki, tylko Mikołajki. A to jakiś samochód.
Milicja. Tu jest album stary. Niewykorzystany jeszcze.
No nie było jeszcze przyklejanek. Niciownik.
No. No. Pójdę z tamtej strony może, nie?
Mm.
Będziemy od razu na dwa rzędy robić.
Ta. O, wazonik mini chodzież. O, ty żeś dorwała coś tam.
Warmia i Mazury.
No właśnie nie widzę z tej strony, bo jest duże.
No.
Jest odwrócone w drugą stronę.
Patrz, jakie ludwisie. Jakieś sygnowanie jest coś.
Mm. Nie chcę twarzy później.
No, rozumiem.
No. Żeś wypatrzyła? O, masz świecznik z mosiądzu. Mosiądz?
Ale ułamane ma jedno ten.
A.
Hmm. Szkoda. Bo jest ładny. I taki czyściutki jest. No, trudno.
Ludwisie miseczki.
Co znalazłeś?
Ludwisie miseczki.
Ojej! <laughs> Uuu. Lubiana.
Ciekawe jaka cena. A, ubite. A, a tamta też jest taka.
No.
Trzy tylko są.
A ta jest inna.
Aha.
No.
A, ja już się człowiek cieszył. No to niestety.
A tu? Nie, to są już inne.
Nie, ale tam są ludwisie pod spodem. Pod spodem jest jeszcze to, co ruszyłaś ty, ten sztapel.
Nie, a tak.
Ta.
A to są y, te chińskie.
Aha.
China. I nie China Bond, tylko China.
To jest ładny wazon.
Który?
Ten czerwony.
A, widziałam, no. No ale no, po co tam?
No, no nie chcesz odważników i tych wszystkich ponagrywać? No dobra, to idziemy dalej. Na razie u pani mamy odłożone. <laughs>
No, u pani mamy odłożone dużo.
No, wiem, że dużo. Tu musiał komunijne zdjęcie kogoś.
No tak, komunijne zdjęcie kogoś.
I tak jak kiedyś wspominaliśmy, to też się tutaj znajduje.
Nie kojarzę, że myśmy brali kiełbaskę. Ale pięknie zrobione to zdjęcie, nie?
Co?
Pięknie zrobione zdjęcie, no.
Piękne, no. Tak, tak. Wiesz, to kiedyś było...
No. No, dziesiąta jest.
No.
Więc się troszkę umijajmy.
Co to, krówka?
No, krówka.
Ile ten zestawik na, na picie?
Jasne.
A co syneczek, syneczek poszedł?
Nie ma, nie ma, no.
Nie ma dzisiaj.
Nie.
No.
Trzeba tak zrobić.
Ja go prawie kupiłam za osiem, dwa złote mam na to. To coś trzeba zarobić.
Myślę, że żebyś mnie nie w życiu ro, rogów nie prostowała.
Zarobiłam dwa złote na tym roku. Osiem płaciłam za niego.
Słucham?
Osiem złotych płaciłam za niego.
A bryloczki pan jakiś ma?
Dobre i dwa, nie? Na bułkę jest.
Jest tam.
Gdzie, że ja nie wiem, czy ja z krukiem ceny
Co to masz?
Encyklopedia praktycznej gospodyni.
Pojechał to. Ja chciałem przywitać, to się poznał. Jakby się z nim skontaktować, bo gdzie... Dolny wał. Tak, w tej galerii? Mhm. On tam cały czas, bo... Rano. Zawsze rano. Rano ma otwarte. Otwarte, no tak, że tam znajomi przyjdą, bo ja, ja miałem kiedyś numer telefonu, ale
Piękne.
Kobalty, nie?
No. Ale ja z przodu zrobię, bo to tak...
To jest w środku karawka chyba.
Mm.
Karawa. Mm.
No właśnie.
Niesamowite, nie? Te kobalty.
Mhm.
Trzeba zdjęcie zrobić chyba.
No chyba.
Chyba z bliska, nie wiem, czy to się uda. Stare zeszyty.
Mhm.
Nawet ich sporo ostatnio widać, nie? Tych starych zeszytów.
No się zaczęły znowu pojawiać. Jak ich nie było, to nie było, a nagle... Tak na...
Nagrywanie idzie. Gdzie ona mówi?
Pięć dych.
Ten guzik.
dwadzieścia.
Rakieta poleciała.
Sześć dych. Ukradli. Chciała z innym właścicielem. Puściła się.
No. Wypuściła.
Tak.
Daleko. Guzik kalosze z Gagarinem do dzisiaj. Chcieli go ściągnąć, ale
No.
Babka
Pod napięciem. <laughs>
Mhm. Lampy przemysłowe fajne.
Wow.
Wałki.
No właśnie, wałki.
Wałki do malowania, a tu masz ten.
Mhm.
To urządzenie do malowania. Tu jest urządzenie, a tu są wałki z wzorami. No ta kula to też lampa. Ta.
Tak, tak. Ale wielkie to jest.
Były takie, nie?
No.
Prawdziwe konewy.
No.
Jest prawdziwa konewa. <laughs>
Nie chcę tego. dwadzieścia pięć.
A bo tam to jest pieprz.
Dzisiaj jest więcej kuropatw.
Mhm. Dobra.
A to jest słoiki te kaczki?
Nie, Anna. Nie wiem co to.
Nie, te kaczki.
Te kaczki to są solniczki.
A jakie ma belki słodkie.
dwadzieścia złotych. Solniczka i pieprzniczka.
My się rozliczymy.
Tam było sto czterdzieści, nie? Trochę.
Nie. Nie.
Dziękuję.
Dziękujemy. To?
No, dobrze wiedziałem. No już nowego towaru miało nie być, no.
Ale ładna. Ale ładna.
No bo ja postawiłam tam te talerze. Bo pan zebrał placowe, to już do mnie nie skasuje.
A. Aha, już nie przyjdzie drugi raz, no tak.
A, no tak.
No to jest ładne.
No ładny.